Rzecz dzieje się w banku. Dzień dobry. W moich dokumentach zło- złożyłem w banku, które złożyłem w banku, nastąpiła pewna pomyłka.
Nic.
Słucham?
Nic, proszę.
No właśnie z tym problem.
Numer identyfikacji człowieka, proszę.
A po nazwisku nie można?
Nie, po to jest numer N I C, aby służył identyfikacji klienta. Nie czytał pan rozporządzenia?
Czytałem, ale to w tym przypadku nic nie pomoże.
Nic nie rozumiem.
W moich dokumentach podałem omyłkowo N I C mojego pracodawcy.
To istotny błąd. Zdarza się oczywiście. Niestety ludzie się jeszcze nie przyzwyczaili do N I C-u. W celu korekty musi pan wypełnić i złożyć K I T.
Czy K I T? A co, co to takiego?
Jak pan może nie znać przepisów? Nie czyta pan rozporządzeń?
Wróciłem niedawno z zagranicy.
No i co w związku z tym? Proszę wypełnić K I T, czyli Krejcze Unikam Tekst.
A co, co to oznacza?
Wrócił pan z zagranicy i nie zna pan języków?
W moim zespole pracowali sami nasi.
No właśnie, to widać. No. Rozumiem. Proszę wypełnić czytelnie.
Czy za brak N I C-u grozi mi kara?
Proszę pana, nasza korporacja odnosi się do klientów bardzo przyjaźnie, ponieważ zdarzyło się to panu po raz pierwszy, więc kary nie będzie. Ale na drugi raz, proszę pana, to zapłaci pan wysoką grzywnę.
Czyli nic się nie stało?
Nic a nic.